Witam serdecznie, moim gościem Piotr Chełmecki, Baz Pal.
Witam.
Piotrek, nie dajecie odetchnąć drużynie MakBud. Taki jest na pewno cel waszego zespołu na rundę rewanżową. Wygrana dzisiaj za trzy punkty. Wygrana spokojna, ciężki to był mecz, w miarę spokojny. Jak byś to ocenił? W jakich kategoriach ten mecz był?
No yy, wiadomo, yy, podeszliśmy do tego meczu, żeby wygrać trzy punkty, żeby mieć. Graliśmy sobie spokojnie piłką, kontrolowaliśmy w zasadzie od samego początku mecz i yy, dobrze, że udało się nam pierwszym strzelić bramkę, wtedy było spokojnie. Do pierwszej połowy wynik jeden zero, później yy, udało się szybko strzelić drugą bramkę i było już dużo spokojniej do końca.
Liderowi jaki pomysł przychodzi na rozgrywanie meczów, kiedy ma przewagę tego nad drugim miejscem, żeby nie tracić punkty nad MakBudem, czy skupiacie się powolutku kroczkach, mecz za meczem, żeby każdy mecz wygrywać?
Skupiamy się, żeby każdy mecz wygrać, dla nas się liczy tylko pierwsze miejsce w lidze. No i będziemy robić wszystko, żeby tylko je zdobyć.
Dzisiaj twoja bardzo fajna asysta. Dzisiaj takim prostopadłym podaniem uruchomiłeś zawodnika. Bardzo ładnie to wyglądało.
No, szczerze powiem, że nie spodziewałem się, że mi to tak wyjdzie, no ale dobrze, że się udało i wpadła bramka. Bo to chyba była na dwa zero bramka.
Tak, taka bramka, która trochę uspokoiła szeregi waszego zespołu, bo Whisky Bar też mocno atakowało. Oni też mieli dzisiaj swoje sytuacje.
Tak. Mieli swoje sytuacje, poprzeczka przecież w pierwszej połowie. No szczęście nam też trochę sprzyjało, bo wtedy jakby wpadło, no to by w, trochę nerwowości się wkradło, bo to by było chyba na jeden zero dla nich.
Dzisiaj bardzo śliska angielska murawa. Dobra czy zła?
Dobra, bardzo dobrze się dzisiaj grało.
Dziękuję za wywiad.
Dzięki.